Siema, siema, tutaj Maylo. Dzisiaj kolejny odcinek z Brawl Stars. W sumie od zera do pro pleyera i w nol Brawl Stars. W ostatnim odcinku no, kupiliśmy sobie te dwa skiny. No i przyszedł czas chyba kupić Feniksa, więc to dzisiaj zrobimy. Ale jeszcze nie teraz. Mieliśmy sobie przetestować R T najpierw. Tylko żeby przetestować, żeby wszystko mieć dobrze nastawione. Dobra. Tutaj biorę to, co zawsze. Dobra, chyba myślę, to jest lepsze, że to jest lepsze. Teraz cyk. No i też nie można grać bez skinka. Skoro mam dużo błyskotek, no to leci skinek. Więc dzisiaj wielkie zakupy. I też będzie opening. Myślę, że możemy zagrać na solowie. <clears throat> Dopóki się runda zacznie, polecam lajkować ten film, no i subskrybować ten kanał, bo na dziesięć subów jest mega mocny specjal. Dobra. Ja na swoim koncie nie mam R T, więc raczej to przegram szybko. Ale się postaram chociaż. Ale on ma fajny spray. Dobra widzowie, znowu mi się nie nagrało, jak grałem, ale przegrałem. No więc nie będę już grał następnej gry, ale muszę was przeprosić, bo mam po prostu stardropa i patrzcie, co mi wypadło. Frankuś. Dlatego, no, jak mamy nową postać, to go przetestujemy. Ja też lubię Franka, na moim koncie jest on mainem. <clears throat> No. Także, także możemy nim zagrać. Mam trochę mało coinów, sobie wezmę z karnetu. Mek. Dobra, uzbiera się trochę. Myślę, że tyle starczy. Co ja mam tu nowego? A, to, dobra. Gadżet. No, to jest lepsze. Tutaj oczywiście siła i tarcza. A tutaj Kradzież mocy jest nawet dobra. Dobra. On ma w ogóle takie ładne skiny. Ty to niezbyt, ale te cztery. Dobra, ja bym chyba mimo wszystko kupił tego. Vankar. Też na pewno w następnym odcinku sobie kupimy nowego skina. Ale ty, może Frank zostanie moim mainem zamiast Spike'a. A, no i zapomniałem, że obiecałem wam kupić następnego skina, więc dzisiaj kupujemy tego, żeby mieć wszystkie skiny do Spike'a. Dobra, już go mam kupionego, ale go raczej nie będziemy testować, a będziemy testować Franka. Yeah. No możemy na solówie, a co tam zaszkodzi? <clears throat> No. Pamiętajcie też, jak już mówiłem o lajku i subskrypcji, to możecie zostawić jeszcze jakiś komentarz. Nie wiem, jakieś porady. Ale on ma fajne ataki. Kurde, Hank mnie dojeżdża. Gdzie idziesz? Cak! Ale jestem. Jak nie zapomnę, to to wytnę. Znając farta i życie, to zapomnę. Dobra, gramy następną rundę, bo, bo tak. Dobra. Lecimy, lecimy dur. Tak, to jest Belle. Dobra, poszła sobie, jednak nie poszła. No nie wziąłem tego cuba. Co ja zrobiłem? Dobra, uciekamy już. Au. Au. Au, au, au. Lecz się, lecz się. Dobra, uciekamy. Uciekamy od Belle. No, odczep się ode mnie. Halo. Po co jej to było tak w ogóle? Nie pozwolę na to. Musimy tą grę wygrać. O nie, podjeżdża mnie. Dobra. Idzie do mnie ktoś, nie wiem kto to, Surge. Dobra, dostaję, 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 ja dostaję.
A. Dobra. Mieliśmy robić zakupy, więc może coś jeszcze kupimy. Czekaj, ja mam Mortisa? Mam. Chyba wiecie, jakiego skina kupię. Ten, ten, ten. Albo nie, jakiegoś mecha. Jakiegoś fajnego. Może takiego kolcika. Chociaż Mortis jest lepszy. Albo może się skuszę. Dobra, z racji, że lubię grać Mortisem, kupujemy. Dzisiaj wielkie zakupki. Mek. Nie wiem, po co kupuję następne. Ale najładniejszy jest chyba ten żółty. Przynajmniej moim zdaniem. No patrzcie, jakie te skiny są ładne. Bierzemy żółtego, bo wszystkich nie przetestujemy. No i oczywiście tradycja. Aha, nie mam punktów mocy. Fajnie, bardzo się z tego powodu cieszę. Gdzie są jakieś punkty mocy? Tu, tu i tu. Tutaj i tutaj. Dobra, jest jeszcze gdzieś. Nie ma. Okej. Idziemy. Kurde, przez przypadek kliknąłem legendarnego. O, i fajnie, skin to Spike'a. Przez przypadek, ale fajnie. Jak do Spike'a to git, chociaż wolałbym do Franka. E, dobra, gdzie jest Mortisek? Cak, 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 cak. Znowu mnie nie stać, skoro mam miliony milionów gemów, to sobie kupię to za gemy. Myk. Lecimy. Dobra. I... Spinner. Cak. Co? On ma jakieś takie... Nie wiedziałem. Sprint. No chyba to jest O P. Na przykład na zadymę. I chyba jednak lepsza tutaj będzie tarcza. Tak, bierzemy żółtego. No i oczywiście zadymka. Jak Mortis to zadyma.
Dobra. I w ogóle możecie w komentarzach podać swoje I P, ale do prawdziwego Brawl Stars, bo z niego też chcę nagrywać i mogę was dodać. Ojejku. Thor Bibi. Mek, mek. Jaki jestem głupi. O Jezu. Dobra. Co jak widać tutaj Zeta Division. Ej, Colette, co ty tutaj robisz? Ej, ale on jest O P. Gol! Jeden do jednego. Mortis jest O P na tym Star Powerze. Myk, myk. Patrzcie, jak on zadaje. Myk. Widzicie to? Nie no, Mortis. Dobra, jednak zmiana planów, mainuję Mortisa. Nawet nie Frank, nawet nie Spike'a, tylko Mortisa. Myk. Skoro mainujemy Mortiska, to w następnym odcinku sobie kupimy jakiegoś innego skinka. Dobra, teraz może tego jeszcze przetestujemy tak na koniec odcinka. Wiem, że miał być opening, ale jednak nie zdążymy. Dobra, trudno. Cak, rozwalamy ich, cak, cak. Ale ich rozwaliłam. Dobra, lecimy. Tutaj emotka, promowanie Zety. Oj, nie to kliknąłem. Cak! Oj, Edgar. Kurde. Nie no, no i, no i <laughs> co on zrobił? No, wypowiedziałem się już. Jestem taki zły, bo ostatnio oglądałem mecz i moja drużyna przegrała. <laughs> Nie no, dobra, to, to było takie śmieszne, że nie wiem. Podaj mi! Cak, cak. Cyk, Edgar rozgromiony. Podaj mi. Podaj mi. Ojku, tej gale nas rozwalił. Gej nas rozwalił. Dobra. Teleportation. Myk, myk, dojeżdżamy ich, dojeżdżamy ich. Wiem, że przegrywamy, ale trudno. O nie, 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 nie. Uff, w ostatnim momencie. Cak. Dobra, uciekamy. Cak. Dobra, biegniemy teraz, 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 to jest ten moment. To jest ten moment. Cak, przybliżam się. Aj. To... Nie, no, gdyby on tam nie stał.
Teraz my mamy problemy. Dobra, cak. Pyk, myk. Brawo! Brawo! Brawo, Fang. Chwila! No nie no, przegraliśmy. Ile pucharków straciliśmy. No dobra, to na zakończenie odcinka sobie otworzymy jednego o, mega boxa. Dawaj, proszę, jakaś postać. Teraz może? A. No dobra. No i chyba to by było na tyle z tego odcinka. Elo.